Kasia Smutniak pozuje z córką i na włoskiej premierze produkcji Netflixa, zdjęcia. Kasia Smutniak może pochwalić się imponującą karierą międzynarodową. Modelka i aktorka nie tylko realizuje się w przemyśle filmowym, ale i kontynuuje rozpoczętą przed laty karierę modelki. Gwiazda w wieku siedemnastu lat przeniosła się do Włoch, a jej dorobek artystyczny błyskawicznie się powiększył. Smutniak prezentowała kolekcje największych domów mody, w tym między innymi Dolce i Gabbana, Valentino czy Laury Biagiotti. Pojawiła się również na okładkach prestiżowych magazynów modowych, takich jak Vogue, Elle czy Marie Claire. Zobacz, Kasia Smutniak podbija festiwal filmowy w Rzymie w aż dwóch stylizacjach, zdjęcia. Jej debiut aktorski miał miejsce w dwa tysiące roku, kiedy to zagrała w Al Momento Giusto. Mimo że Kasia najczęściej pojawia się we włoskich produkcjach, to kilka razy można było ją również oglądać w polskich filmach. Zagrała w komedii sensacyjnej Haker czy w serialu Diabelska Gra. Aktorka ma również swój udział w kilku amerykańskich produkcjach. Dwa lata temu wystąpiła na przykład w filmie doktor Dolittle z Robertem Downey junior w roli głównej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Smutniak od dwa tysiące jedenastego roku związana jest z producentem Domenico Procacci, który co jakiś czas towarzyszy jej na czerwonym dywanie. Para wspólnie wychowuje córkę Kasi z poprzedniego małżeństwa Sofię Taricone. Małżeństwo doczekało się także wspólnej pociechy, bo w dwa tysiące czternastym roku na świat przyszedł ich syn Lone. Życie aktorki nie było jednak łatwe, bo kilkanaście lat temu musiała zmierzyć się z ogromną tragedią. Jej poprzedni mąż Pietro Taricone, którego poznała na planie Radio West, zginął na jej oczach, kiedy to nie otworzył mu się spadochron. Podczas jednego z popisów trzydziestopięcioletni mężczyzna zmarł w szpitalu w wyniku poniesionych obrażeń. Zobacz, córka Kasi Smutniak skończyła osiemnaście lat. Dziewczyna zawitała z mamą na festiwalu w Rzymie. Uderzające podobieństwo, zdjęcia. Smutniak nie zwalnia tempa i wciąż angażuje się w nowe projekty. Tym razem pojawiła się na włoskiej premierze produkcji Netflixa Zakłamane życie dorosłych. Kasi na czerwonym dywanie w Rzymie towarzyszyła osiemnastoletnia córka Sofia Taricone, którą mama coraz chętniej zabiera na imprezy branżowe. Nie zabrakło również męża Domenico Procacci.
Rodzina postawiła na czerń. Córka aktorki zaprezentowała się w długiej atłasowej sukni, którą zestawiła z sięgającym do łydek czarnym płaszczem. Kasia Smutniak postawiła zaś na oversize'ową marynarkę i czarne eleganckie spodnie z rozszerzanymi nogawkami. Stylizację uzupełniała srebrna cekinowa narzutka z różowymi zdobieniami. Mąż aktorki również pozował w klasycznej czerni, stawiając na ciemną koszulę, materiałowe spodnie i długi czarny płaszcz. Stylowa rodzinka.